Wykaż, że jeżeli kąt ostry rombu ma trzydzieści stopni, to jego bok jest średnią geometryczną przekątnych. No to tutaj zaznaczam romb. Jedna przekątna, którą oznaczę przez D jeden, druga przekątna oznaczona przez D dwa, bok rombu oznaczony przez A i kąt ostry jako alfa. Ponieważ w, mając romb, to przekątne rombu dzielą kąt na połowy, to tutaj mam alfa przez dwa, czyli no, tak właściwie tutaj przecież wiem, że ten kąt ma trzydzieści stopni, to połowa tego kąta ma piętnaście stopni. Przekątne rombu przecinają się pod kątem prostym i przekątne rombu dzielą się na połowy, czyli teraz jeżeli tutaj będę rozplatrywał ten trójkąt, to tutaj jest D dwa przez dwa, a tutaj jest D jeden przez dwa. No i z funkcji trygonometrycznych przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta, czyli D dwa przez dwa, podzielone przez, przez przeciwprostokątną, czyli przez A, to jest sinus kąta, czyli sinus piętnastu stopni, a przyprostokątna leżąca koło kąta, czyli D jeden przez dwa, do przeciwprostokątnej, to jest cosinus piętnastu stopni. Mnożę to obustronnie razy A, czyli D dwa przez dwa równa się A sinus piętnaście stopni, D jeden przez dwa równa się cosinus A cosinus piętnaście stopni. No i razy dwa, czyli D dwa to jest dwa a sinus piętnaście stopni i D jeden to jest dwa a cosinus piętnaście stopni. No i teraz jeżeli te dwa wyrażenia przez siebie pomnożę stronami, to otrzymam D jeden razy D dwa równa się cztery a kwadrat sinus piętnaście stopni cosinus piętnaście stopni.
Czyli D jeden, D dwa równa się dwa a kwadrat i dwa sinus piętnaście stopni cosinus piętnaście stopni. Może napiszę, że to jest tutaj dwa sinus piętnaście stopni cosinus piętnaście stopni, czyli tą jedną dwójkę zostawiam, drugą mnożę przez sinus. No i tożsamości trygonometryczne, czyli dwa sinus cosinus to jest wzór na sinus podwojonego argumentu, czyli sinus trzydzieści stopni. A sinus trzydziestu stopni to jest jedna druga, czyli dwa a kwadrat razy jedna druga. Dwójki mogę skrócić, czyli a kwadrat równa się d jeden razy d dwa. No i pierwiastkując, to jest pierwiastek z d jeden, d dwa. A iloczyn wyrażeń i pierwiastek stopnia tego, ile jest czynników pod pierwiastkiem, czyli w tym przypadku, przy przypadku mam dwa czynniki i pierwiastek jest stopnia drugiego, oznacza średnią geometryczną. Bok jest średnią geometryczną przekątnych, czyli a równa się pierwiastek z d jeden, d dwa, co należało wykazać. I kolejne zadanie, jest to znowu zadanie z geometrii. Czworokąt wpisany w okrąg i wyznaczyć pole tego czworokąta.